Boję się rano wstać. Boję się dnia. Codziennie. Rano boję się otworzyć oczy. Ze strachu przed świtem. Zupełnie nie wiem, co zrobić z nadchodzącym dniem. No nie mogę. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Mam niby jakieś obowiązki, a przecież pustka. Jakby zupełnie nie miało znaczenia, czy wstanę, czy nie wstanę. Czy zrobię coś, czy nie zrobię.
Ja nie mogę, nie mogę. Bachory.
Czy panowie muszą tak na od bladego świtu?
4B and think before you fuck with little skateboard P.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. And if a nigga get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and the door shine down, and I roll the best weed 'cause I got it going on. I'm a gangster, but y'all knew that. The big boss dog, yeah, I had to do that.
Żyje?
Nie wiem. I zobaczyć, czy ucieka, ja go tu się nim zajmę. I szybko wracaj, będziesz mi potrzebny. Ale oberwał, ja cię. Nie oddycha. Dzwoń po pogotowie, szybko. Ja go reanimuję.
Halo, pogotowie? Tak, ja dzwonię, ponieważ mamy tutaj wypadek. Osoba w wieku około 18 lat nie, leży, ranna, nie oddycha. Moglibyście przyjechać? Jesteśmy w garażach. Przyjedziecie za 20 minut. Dobrze.
Dobra, Rafał, chodź, będziesz mi pomocny. Ja go będę reanimował, masaż serca, będziesz wykonywał dwa sztuczne oddechy. Pełnymi ustami, zaczynamy. Dobra, dawaj.
Dobra, dawaj.
Żyję! Ty. Żyje?
Jesteś cały?
Co się stało?
Postrzelili u nas jakiś głąb.
Jakiś głąb przyszli nas z karabinem, tak chyba.
Chodź.
Idziemy.
Trzymasz się?
Pszczółkę, którą tu widzicie, sobie mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam, swój pokazując nam. Dziś spotka was maleńka, zwinna pszczółka Maja. Mała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, Maju, Maju.
O, dzień dobry panu. Która godzina jest teraz?
Moja ostatnia.
<laughs> Zostaw mnie, dziadu!
Pozabijałem, no nie? To się cieszę, że... To się cieszę, że ich pozabijałem. Cieszę się, że ich pozabijałem.
Co za wspaniały świat, nie jestem rasistą, za to dawaj.
What a wonderful world.
Con le armi stravaganti, ridere ci fa, quei congegni divertenti, al servizio sempre dell'umanità. Nell'isola deserta.
O nella gran città. Ma vai!